Dzień dobry kochani w pierwszym niedzielnym odcinku po Adwencie. Zgodnie z zapowiedzią formuła tych odcinków będzie taka jak w adwentowych, czyli przyjrzymy się czytaniom, trochę je skomentujemy i zastanowimy się, co Bóg ma dla nas na najbliższy tydzień. To jest ważne i żałuję, że nie wspomniałem o tym w Adwencie, ale obecna liturgia przypomina strukturę starożytnego sposobu zawierania przymierzy między narodami. Najpierw odczytywano warunki przymierza, następnie składano ofiarę Bogu, a na koniec była uczta. W dzisiejszej liturgii ten starożytny rytuał został wyniesiony do rangi zawierania przymierza z Bogiem. Jak pamiętamy z poniedziałkowego odcinka w ostatni wtorek, link tutaj w rogu ekranu, jeśli jesteś na kanale po raz pierwszy, przymierze z Bogiem jest z inicjatywy Boga i to On wyznacza warunki, a treść Jego przymierza to Pismo Święte. Pamiętamy, że Bóg jest obecny podczas mszy pod postacią chleba w Eucharystii, ale zapominamy, że tak samo obecny jest w swoim słowie, które czytamy. I to jest właśnie taki mały berit dla nas na tydzień lub na co dzień, jeśli ktoś bywa w kościele częściej niż tylko w niedzielę. I na tym bericie skupimy się w niedzielnych odcinkach. Zapraszam na dzisiejszy materiał.
Jamendo.com.
W pierwszym czytaniu słyszymy historię starego już Abrahama, który nie miał potomstwa. Słyszymy: Pan tak powiedział do Abrahama podczas widzenia. Nie obawiaj się, Abramie, bo ja jestem twoim obrońcą. Nagroda twoja będzie sowita. Abram rzekł: O Panie, mój Boże, na cóż mi ona, skoro zbliżam się do kresu mego życia, nie mając potomka? Przyszłym zaś spadkobiercą mojej majętności jest Damasceńczyk Eliezer. I mówił: Ponieważ nie dałeś mi potomka, ten właśnie zrodzony u mnie sługa mój zostanie moim spadkobiercą. Ale oto usłyszał słowa: Nie on będzie twoim spadkobiercą, lecz ten po tobie dziedziczyć będzie, który od ciebie będzie pochodził. I poleciwszy Abramowi wyjść z namiotu, rzekł: Spójrz na niebo i policz gwiazdy, jeśli zdołasz to uczynić. Potem dodał: Tak liczne będzie twoje potomstwo. Abram uwierzył i Pan poczytał mu to za zasługę. Pan okazał Sarze łaskawość, jak to obiecał, i uczynił jej to, co zapowiedział. Sara stała się brzemienną i urodziła sędziwemu Abrahamowi syna w tym właśnie czasie, jaki Bóg wyznaczył. Abraham dał swemu synowi, który mu się urodził, a którego mu zrodziła Sara, imię Izaak.
Bóg każe Abramowi policzyć gwiazdy na niebie i obiecuje, że tak liczne będzie jego potomstwo. Ale jak wiemy, Abraham miał tylko dwoje dzieci, Izaaka z małżonką Sarą i drugiego ze swoją służącą. Więc jak? Czyżby Bóg nie dotrzymywał słowa? Pojawia nam się tu inna cecha Beritu, to znaczy jego uniwersalność. Wnuk Abrahama, Jakub, dał początek 12 plemionom Izraela. Tym samym Abraham jest pradziadkiem całego narodu. Zapowiedź Boga spełnia się na przestrzeni pokoleń, a nie tylko w danych okolicznościach historycznych czy geograficznych. Bóg nie zmienia zdania, ale często nie dożywamy spełnienia obietnic. Mimo to jesteśmy taką cegiełką, na której buduje się Królestwo Boże, dzięki której te obietnice mogą się spełnić. W tym kontekście można też zrozumieć wizje prorockie, w których ziemskie miasta się rozpadają, a ludzie sprawiedliwi wchodzą do miasta Bożego, niezdobytego, wiecznego i niezniszczalnego. Nasza wierność Bogu, życie sprawiedliwe, jest taką cegiełką tego miasta. Dochowując wierności i żyjąc w posłuszeństwie Bogu, czyli żyjąc sprawiedliwie, budujemy Królestwo Boże, o którym bardzo dużo mówił Jezus na kartach Ewangelii. Posłuchajmy teraz apostoła Pawła, który odnosi się do tej historii. Bracia, dzięki wierze ten, którego nazwano Abrahamem, usłuchał wezwania, by wyruszyć do ziemi, którą miał objąć w posiadanie. Wyszedł, nie wiedząc, dokąd idzie. Dzięki wierze także i sama Sara, mimo podeszłego wieku, otrzymała moc poczęcia. Uznała bowiem za godnego wiary tego, który udzielił obietnicy. Przeto z człowieka jednego, i to już niemal obumarłego, powstało potomstwo tak liczne jak gwiazdy na niebie, jak niezliczone ziarnka piasku na wybrzeżu morza. Dzięki wierze Abraham, wystawiony na próbę, ofiarował Izaaka i to jedynego syna składał na ofiarę. On, który otrzymał obietnicę, któremu powiedziane było: z Izaaka będzie dla ciebie potomstwo. Pomyślał bowiem, iż Bóg mocen jest wskrzesić także umarłych i dlatego odzyskał go na podobieństwo śmierci i zmartwychwstania Chrystusa.
Zwróćmy uwagę, jaki tu jest kawał dobrej teologii. Ten fragment mógłby się znaleźć w niejednym podręczniku jako komentarz do historii Abrahama. Jedynym warunkiem do spełnienia się Bożych obietnic jest wiara i ufność. Ale przy okazji zatrzymajmy się na chwilę przy próbie, jaką przeszedł Abraham. Miał ofiarować jedynego syna w ofierze. Ofiarować syna w ofierze. Miał złożyć jedynego syna w ofierze. To na pewno było trudne. Wielu powie, że okrutne i nie ma znaczenia, że na koniec Bóg ocalił Izaaka. W ogóle mamy problem z tymi próbami. Nie lubimy być testowani, zwłaszcza przez kogoś, kto powinien wiedzieć, do czego jesteśmy zdolni. W korpo mówi się, że kontrola to najwyższa forma zaufania, ale jakoś nas to nie przekonuje. Spójrzmy na chwilę na inną kontrowersyjną próbę. Próbę Hioba, który stracił wszystko w wyniku zakładu Boga z szatanem. Bóg wiedział, że Hiob tą próbę przejdzie. Podobnie z Abrahamem. Po co więc ta próba? No tak, Bóg wie o nas wszystko. Zna doskonale nasze serca. Ale czy my sami je znamy? Już nie mówię, że lepiej, czy chociaż równie dobrze. Ile razy okazuje się, że nasz zapał do czynienia wielkich rzeczy jest słomiany i przestajemy, kiedy natrafimy na pierwsze przeszkody. Jak tacy młodzi nastolatkowie, kiedy po raz pierwszy się zakochają. Przecież ta miłość jest supermocna! Przetrwa wszystko, razem pokonamy cały świat. To miłość do końca życia. 3 miesiące później już po miłości. A my jak kochamy Boga? Tak, ja wiem, że każdy powie, że na maksa i do końca, ale jak wyglądała twoja ostatnia próba? Nas Bóg też wypróbowuje. Jak te próby przechodzimy? Co się stało, gdy w twoim życiu działo się źle, a twoje modlitwy nie były słuchane? Modlisz się jak grochem o ścianę.
Co się wtedy wydarzyło w twoim życiu? Albo kiedy było wiadome, że musisz coś zrobić, ale pojawił się strach, wątpliwości. Zrobiłeś mimo wszystko? Czy się wycofałeś? Ignis aurum probat, miseria fortes viros, jak stwierdził Seneka. Ogień próbą złota, nieszczęście dzielnych ludzi. Takich prób mamy w życiu bardzo wiele. To, jakie przechodzimy, powinno być informacją przede wszystkim dla nas, nie dla Boga. On to wie. To jesteśmy złotem? Dzielnymi ludźmi? Sprawiedliwymi? Czy może okazuje się, że tylko świecimy jak złoto? Jesteśmy dzielni, gdy wszystko idzie zgodnie z planem. Jesteśmy sprawiedliwi, gdy nic nam za to nie grozi. A mówiąc językiem ewangelicznym, jesteśmy solą ziemi? Czy piachem, na którym nic nie wyrośnie? A przynajmniej żaden dobry owoc. To jak to jest? Dlaczego Bóg pozwala na zło i cierpienie na świecie? Właśnie po to, żeby Tobie pokazać, kim jesteś i na co cię stać, jakie są Twoje silne strony i jakie masz słabości, nad którymi musisz pracować. W ten sposób zaprasza cię do rozwoju, zarówno fizycznego, jak i duchowego, do wzrostu, do rozkwitu, do dojścia do najlepszej wersji ciebie. Więc może czas zdać sobie sprawę, że to, co nas spotyka, nie jest wyrazem Bożej złośliwości czy okrucieństwa, tylko wyrazem niezwykłego Bożego miłosierdzia, zachętą do rozwoju. W Ewangelii słyszymy następującą historię. Gdy upłynęły dni ich oczyszczenia według prawa mojżeszowego, rodzice przynieśli Jezusa do Jerozolimy, by przedstawić go Panu. Tak bowiem jest napisane w prawie pańskim: każde pierworodne dziecko płci męskiej będzie poświęcone Panu. Mieli również złożyć w ofierze parę synogarlic albo dwa młode gołębie, zgodnie z przepisem prawa pańskiego. A żył w Jeruzalem człowiek imieniem Symeon. Był to człowiek sprawiedliwy i pobożny, wyczekujący pociechy Izraela, a Duch Święty spoczywał na nim.
Jemu Duch Święty objawił, że nie ujrzy śmierci, aż zobaczy Mesjasza Pańskiego. Z natchnienia więc Ducha przyszedł do świątyni. A gdy rodzice wnosili dzieciątko Jezus, aby postąpić z nim według zwyczaju prawa, on wziął je w objęcia, błogosławił Boga i mówił: teraz, o władco, pozwalasz odejść słudze Twemu w pokoju, według Twojego słowa, bo moje oczy ujrzały Twoje zbawienie, które przygotowałeś wobec wszystkich narodów. Światło na oświecenie pogan i chwałę ludu Twego Izraela. A jego ojciec i matka dziwili się temu, co o nim mówiono. Symeon zaś błogosławił ich i rzekł do Maryi, matki jego: Oto ten przeznaczony jest na upadek i na powstanie wielu w Izraelu i na znak, któremu sprzeciwiać się będą. A twoją duszę miecz przeniknie, aby na jaw wyszły zamysły serc wielu. Była tam również prorokini Anna, córka Fanuela z pokolenia Asera. Bardzo podeszła w latach. Od swego panieństwa 7 lat żyła z mężem i pozostała wdową. Liczyła już sobie 84 lata. Nie rozstawała się ze świątynią, służąc Bogu w postach i modlitwach, dniem i nocą. Przyszedłszy w tej właśnie chwili, sławiła Boga i mówiła o nim wszystkim, którzy oczekiwali wyzwolenia Jeruzalem. A gdy wypełnili wszystko według prawa pańskiego, wrócili do Galilei, do swego miasta, Nazaretu. Dziecię zaś rosło i nabierało mocy, napełniając się mądrością, a łaska Boża spoczywała na nim. W Ewangelii mamy piękne świadectwo dwojga sprawiedliwych ludzi, Symeona i Anny. Oboje, podobnie do Abrahama i Sary, matki Samuela, rodziców Samsona oraz Zachariasza i Elżbiety, przez wiele lat czekali na spełnienie się Bożych obietnic. Symeon czekał na Mesjasza, którego Bóg obiecał mu ujrzeć przed śmiercią. Anna, mimo krótkiego małżeństwa, zakończonego tragicznie, również pozostała pobożna i sprawiedliwa. Oboje ujrzeli Mesjasza i się uradowali. Zastanówmy się przez chwilę, jak mogło zmieniać się ich życie w oczekiwaniu na Mesjasza. Symeon, jako młodzieniec, mógł chcieć walczyć u boku Mesjasza z rzymskimi okupantami. W końcu Żydzi oczekiwali Mesjasza, który będzie wojownikiem, królem, który przepędzi okupantów. Później być może czekał na nastanie sprawiedliwego panowania Mesjasza jako króla Izraela. W podeszłym wieku, kiedy nic z tego się nie sprawdziło, uradował się, że obietnica się spełniła i może po prostu umrzeć szczęśliwy.
Anna, młoda małżonka, z pewnością oczekiwała Mesjasza, aby królował sprawiedliwie i zapewnił dobre warunki w królestwie dla narodu, ale i dla życia jej rodziny. Potem, jako młoda wdowa, oczekiwała go jako tego, który otrze jej łzy. W końcu szukała go w swej pobożności, postach i modlitwie. I również w podeszłym wieku wszystko się spełniło i rzeczywiście uradowała się i była szczęśliwa z nadejścia Mesjasza. Zastanówmy się, jak na przestrzeni lat zmieniała się ich percepcja. Ile ich planów i zamierzeń legło w gruzach. Ile zawodów ich spotkało. Ile oczekiwań i nadziei zawiodło. Aż w końcu, u schyłku ziemskiego życia, wszystko się spełniło. I to jeszcze lepiej niż sami sobie wyobrażali. Żadne z nich nie powiedziało: pff, Mesjasz, teraz przychodzisz? Potrzebowałem cię 20, 30 czy 50 lat temu. Teraz to się obejdzie. Czy potrzeba nam lepszego świadectwa, że wystarczy nie odrzucić Boga, kiedy dzieje się źle, kiedy spotykają nas trudności, zawody czy tragedie? Wystarczy pozostać Mu wiernym i wszystko się spełni. Jeszcze lepiej niż sobie wyobrażamy. Wystarczy sprawiedliwe życie, aby Bóg zrobił resztę. On już jest w nas, już działa. Wystarczy Mu tylko na to pozwolić i z Nim współpracować. A czasem wystarczy Mu nie przeszkadzać i zachować wierność, wierność w ufności. I wtedy żadna próba nie będzie zbyt trudna. I każda próba pomoże nam się rozwijać, wzrastać. Na koniec słyszymy, że Jezus rósł, nabierał mocy i napełniał się mądrością. Często łatwo nam sobie odpuścić. Odpuścić naśladowanie Chrystusa. Przecież On był Bogiem. Tak, to prawda. Ale był też prawdziwym człowiekiem, który musiał się uczyć, musiał się rozwijać, musiał zdobywać wiedzę i też był próbowany. Też miał wątpliwości. Też miał obawy. Też miał pokusy. Nigdy jednak nie odwrócił się od swego Ojca, tylko codziennie z Nim rozmawiał w modlitwie. Nie ma zatem dla nas żadnej wymówki, żeby się nie rozwijać i odrzucać Boga.
Sam Pan Jezus musiał się z tym zmagać, a sługa nie jest większy od Pana. Jeżeli On był próbowany, tym bardziej my będziemy. Jeżeli On był kuszony, tym bardziej my będziemy. Jeżeli On był prześladowany, tym bardziej my będziemy. Jeżeli On musiał się rozwijać i wzrastać, tym bardziej my musimy. Jeżeli On był w stanie to wszystko dowieść aż na krzyż, tym bardziej my jesteśmy w stanie. I niech ta puenta będzie naszym beritem z Panem Bogiem na ten tydzień, na ten rok, bo to pierwszy dzień noworocznego tygodnia, ale i na całe życie. Żebyśmy z wiarą, ufnością i odwagą przechodzili wszystkie próby i poprawiali nasze słabości, które przy tym wyjdą na jaw. Żebyśmy mogli się ucieszyć ze spotkania z Nim, jak Symeon i Anna, albo jak Abraham i Sara z Izaaka. Dziękuję, że byliście ze mną w dzisiejszym materiale. Życzę Wam wszystkiego dobrego na nowy rok, rozpalenia w sobie miłości tak żarliwej, by rozpalać ją również w innych i przejścia z łatwością wszystkich nadchodzących prób. Do zobaczenia w kolejnych materiałach.
Jamendo.com.